Witam wszystkich pracowników oraz naszego gościa, pana Aleksandra Kopiszewskiego, i chciałbym przywitać wszystkich na dniu ważnym dla naszej firmy, niezmiernie ważnym, jakim jest otwarcie pierwszej produkcji, którą robimy w Polsce, w pełni nasza produkcja. Będziemy produkować tutaj, jak wiecie, rodzinę wentylatorów i chociaż dzisiaj jest 13 czerwiec, jest niby pechowy dzień, ale ja uważam, że dla naszej firmy to będzie bardzo szczęśliwy dzień. I chciałbym powiedzieć, że przez ostatnie miesiące mieliśmy bardzo trudny czas i to, co udało nam się zrobić, otworzyć produkcję wentylatorów, to uważam za ogromny sukces, ale ten sukces tylko powstał dzięki Wam wszystkim, dzięki pracownikom, dzięki kadrze menedżerskiej, no i zaangażowaniu również naszym jako głównych menadżerów. I naprawdę chciałbym Wam wszystkim za to bardzo, bardzo, bardzo podziękować. Zrobiliście ogromną rzecz. Rozpoczęliśmy produkcję w 3 miesiące, co jest niebywałym osiągnięciem. No więc cóż, nie przemawiamy dłużej. Poproszę nożyczki. Robimy tą oficjalną część. Pan Aleksander pierwszy. I ja dokończę. I tym samym produkcja otwarta. <laughs> Dziękuję bardzo. Chciałbym jeszcze dodać parę słów na temat dzisiejszego rozpoczęcia produkcji w naszej firmie. To jest dopiero początek i całość, dopiero są wielkie plany. I przykładowo od lipca tego roku rozpoczynamy budowę nowego obiektu, w którym będzie również i magazynowanie, i produkcja. A etap trzeci, czyli ten nazywamy obiektem numer 1, następny obiekt tej samej wielkości numer 2 i obiekt wielkości podobnej wielkości numer 3 na nowo zakupionej ziemi naprzeciwko nas będzie powstawała fabryka z pełnymi maszynami, oprzyrządowaniem. Musimy to rozłożyć na krótki okres czasu, no roku, półtora do dwóch. Ale to się wszystko będzie działo, to jest dopiero początek. Także cieszymy się bardzo z tego faktu, że udało nam się zorganizować i jesteśmy pełni optymizmu na przyszłość i pełni optymizmu na to, że nasza produkcja będzie świetnie sprzedawalna w Polsce, tak jak do tej pory wszystkie nasze produkty.
Na start będziemy produkować 4 podstawowe modele w 3 różnych markach, co nam łącznie da 25 konkretnych typów, jak chodzi o wentylatory, i tym zajmiemy się na samym początku. Następnie będziemy montować system tutaj FlexiVent, który myślę, że rewelacyjnie sprawdzi się w domkach jednorodzinnych jako system do rozprowadzania powietrza, z czego się również bardzo cieszę.
Otworzenie produkcji daje nam realną możliwość kształtowania oferty, jaką możemy przedstawić naszym klientom. Daje to również nam niebywałą elastyczność w dopasowaniu tej oferty do bardzo w ostatnim czasie dynamicznie zmieniającego się zapotrzebowania na rynku. A ten dzisiejszy dzień, te wentylatorki to jest tak naprawdę dopiero pierwszy krok. A w najbliższym czasie planujemy rozszerzenie tej naszej produkcji, a o dalszych planach produkcyjnych będziemy Państwa wkrótce informować.